Chwała Bogu. Przeczytam dwa miejsca ze Słowa Bożego. Drugi list Pawła do Koryntian, pierwszy rozdział, trzeci i czwarty werset. Błogosławiony niech będzie Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa, Ojciec miłosierdzia i Bóg wszelkiej pociechy, który pociesza nas we wszelkim utrapieniu naszym, abyśmy tych, którzy są w jakimkolwiek utrapieniu, pocieszać mogli taką pociechą, jaką nas samych Bóg pociesza. I drugie miejsce z listu Piotra. Pierwszy list Piotra, pierwszy rozdział, z szóstego wersetu. Teraz na krótko, gdy trzeba, zasmuceni bywacie różnorodnymi doświadczeniami. Bracia i siostry, możemy powiedzieć na te słowa, że smutek w życiu naszym przychodzi wtedy, gdy trzeba. Jeżeli ufamy Panu Bogu, że nasze życie jest pod całkowitą Jego kontrolą, to Słowo Boże mówi, zasmuceni bywamy wtedy, gdy trzeba. Pewnego razu przyszedł jeden uczony w piśmie do Pana Jezusa po jego rozmowie z Saduceuszami i nawet taką dobrą ocenę wystawił dla Pana Jezusa, widząc, że Pan Jezus dobrze im odpowiedział. I przychodzi i się pyta, które przykazanie jest pierwsze. I Pan Jezus mówi mu, pierwsze jest to, słuchaj Izraelu, Pan Bóg twój jeden jest. Będziesz wtedy miłował Pana Boga z całego serca, duszy, myśli, serca, siły swojej. A drugie jest to, będziesz miłował bliźniego swego jak siebie samego. Pierwsze przykazanie, jakie Pan Bóg dał dla Izraela, dla swojego ludu, to jest słuchaj. I posłuszeństwo jest podwaliną wszystkiego, jest podwaliną miłości. Czytamy, że miłość do Boga polega na wypełnianiu Jego przykazań, na bezwzględnym posłuszeństwie dla Jego osoby. I taką miłość, takie posłuszeństwo ma być zarezerwowane w naszym życiu tylko dla osoby Pana Boga. Ale dalej Pan Jezus mówi, a bliźniego swojego będziesz miłował jak siebie samego. No myślę, że z tym nie ma w naszym życiu i w życiu każdego człowieka zbyt dużego problemu. Tak jak nawet i apostoł Paweł, kiedy wyjaśniał relacje w małżeństwie i o miłości między żoną a mężem. I tam mówił, że przecież każdy człowiek dba o swoje ciało, żywi je i pielęgnuje. I to jest naturalne, że każdy w jakiś sposób siebie kocha, każdy siebie, sobie dogadza, spełnia potrzeby, nieraz i różne zachcianki. I Pan Jezus mówi, i Pan Bóg mówi, że macie miłować bliźnich jak siebie samych.
Kochani, jak to uczynić? W jaki sposób miłować bliźniego jak siebie samego? Na przykład dopuśćmy, że, chociaż i tak jest, że na przykład lubię bardzo kwaśną herbatę. A wy załóżmy, bracia i siostry, że lubicie bardzo słodko. I gdybym wam wziął dzisiaj po nabożeństwie, przyrządził nawet nie herbatę z cytryną, a cytrynę z herbatą. No i bym powiedział, jeżeli ja taką lubię, no to ja będę was, wam podawał to, co ja lubię i w ten sposób będę kochać was w ten sposób, jak ja kocham siebie samego. A to będzie chyba nic innego, prawda, jak, jak egoizm. I jeszcze pod pozorem jakiegoś egoizmu będę próbował może sobie wmówić, że to jest miłość. A więc to za mało, żeby po prostu dawać innym to, co ja lubię. Kiedy czytamy o doskonałym wzorze miłości, jest napisane w Ewangelii Jana, trzeci rozdział, szesnasty werset. Tak Bóg umiłował świat, że dał. Ja myślę, że gdyby Pan Bóg dał dla każdego człowieka dzisiaj worek pieniędzy i dobre zdrowie na sto pięćdziesiąt lat, to myślę, że nie jeden człowiek na ziemi by powiedział, no rzeczywiście teraz wierzę, że Pan Bóg jest miłością. I z tym workiem pieniędzy, no może już z połową, i z dobrym zdrowiem w końcu zszedłby do grobu i trafiłby do piekła. Ale Pan Bóg, żeby przejawić miłość dla człowieka, On dał swojego Syna, po to, żeby ten Syn spłacił mój i twój dług, za co niech będzie chwała i dziękczynienie Bogu. Także tu widzimy i myślę, rozumiemy, że miłość bliźnich to nie po prostu spełnianie czyichś zachcianek. To nie po prostu, wiecie, byłem kiedyś troszeczkę, mieszkałem w krajach Beneluxu, Holandia, Belgia. I kiedy tam zajechałem, no myślę sobie, no jeśli gdzieś ludzie mają miłość w tym świecie, to tutaj. Wiecie, wszyscy tacy uśmiechnięci, życzliwi, pierwsi się witają, no tacy, dopóki mi się opłacasz, dopóki mają z ciebie zysk, a kiedy to się kończy, druga strona się uruchamia. I rozumiemy, to też nie miłość. Żeby potrafić przejawić miłość względem brata, siostry, już nie mówiąc o wrogu, trzeba, kochani, wejść w położenie drugiej osoby. Trzeba zrozumieć nie jej zachciankę, nie, bo tym czasami można komuś zaszkodzić. Trzeba zrozumieć czyjąś potrzebę. Trzeba wejść w czyjeś położenie, jeżeli komuś jest w tym momencie potrzebny kubek wody, a ja bym jemu może podawał kromkę chleba, bo mi się wydaje, że to jest słuszne, albo bo ja jestem w tym momencie głodny, to coś będzie nie tak. Mi trzeba starać się zrozumieć, co w danym momencie potrzebuje mój brat, moja siostra. I bez tego momentu poznania, bez tej cząstki zrozumienia, tak naprawdę przejawić miłość względem drugiego jest rzeczą niemożliwą. Jeżeli byśmy mieli coś zaburzone w naszym organizmie i byśmy nie potrafili odczytywać naszych potrzeb, Ciężkie życie byłoby, prawda? Praktycznie niemożliwe. Tak i bez tego okazanie miłości dla drugiej osoby jest rzeczą niemożliwą. Jak to osiągnąć? Jak to zdobyć? O miłości czytamy, że to jest owoc. To nie jest dar, chociaż w jakiejś części nieraz i to jest. To się nieraz przejawia bardzo mocno przy chrzcie w Duchu Świętym, przy napełnieniu jeszcze w innych momentach, ale później gdzieś to ta taka euforia, ta taka przyjemność, ona przychodzi i trzeba znowu pielęgnować ten owoc, owoc, gdzieś go podlewać, gdzieś go nawozić, żeby coś dobrego wyrosło w naszym życiu. I jednym z owoców, albo największym owocem, jaki powinniśmy w naszym życiu pielęgnować, to jest miłość. Ja z owocami, z, ho- z hodowlą roślin za dużo nie miałem do czynienia. Pamiętam dzieciństwo moje i młodość na wakacjach wieczorem mijały w ten sposób, że miałem za zadanie brać szlauf i godzinami nieraz, no może nie godzinami, ale gdzieś do godziny w skwarne, upalne dni podlewać trawnik wokół domu, wokół zboru. I wiecie, im więcej wody tam wylałem, tym tato był bardziej zadowolony. I lałem tą wo- lałem wodę aż do znudzenia, żeby ta trawa nie pożółkła. I jakiś czas temu kupiłem sobie drzewko cytrusowe, między innymi mandarynkę. No i pomyślałem, że chciałbym też w końcu coś, nie mam ogródka, kawałek parapetu, doniczkę, no to wezmę i coś wyhoduję. I wiecie, wziąłem tą mandarynkę i tak zabrałem się za jej pielęgnowanie. I myślę sobie, no jeżeli wtedy trawa rosła i była taka ładna, zielona, kiedy dawało się jej dużo wody, to tutaj postaram się zrobić tak samo. I wiecie, i rano, i wieczorem, i jeszcze trochę, bo może przecież nie dolałem wtedy. I patrzę, te drzewko nie rośnie za bardzo. Zielone, ale nie rośnie. Mijają dni, myślę, trzeba więcej wody lać, ale mnie w domu nie ma, to myślę, wziąłem nawet kroplówkę taką, zamontowałem, gdzie firanki się wiesza, żeby cały czas tam kapało. I wiecie co? Patrzę, nie rośnie to, nawet nawóz taki podrzuciłem dobry, a patrzę, te drzewko marnieje. To ja wody jeszcze więcej. I kiedy tak ta woda się lała w jeden upalny dzień, wiecie co się stało? Drzewko się spaliło. Te promienie słoneczne, to nawodnione drzewko po prostu zniszczyły. I patrzę na to drzewko i myślę sobie, no nie udało mi się, żadnego owocu z tego nie będzie. A tak naprawdę wystarczyło gdzieś sięgnąć do instrukcji obsługi, zapytać kogoś, kto ma jakąś wiedzę w tym temacie. Okazało się, że wystarczyło albo przesadzić do innej ziemi, albo po prostu wręcz na odwrót w ogóle wody nie dawać. Czasami jeżeli takie drzewko, jak się dowiedziałem, nie wydaje owocu, to trzeba po prostu zrobić jemu taki szok. Całkowicie wody odmówić i to będzie dla tego drzewka dobre. I kochani, wy, którzy się zajmujecie, czy to hodowlą róż, czy owoców, czy warzyw, wiecie, że do każdego owocu, do każdego drzewka rośliny trzeba indywidualnie podchodzić. I wiecie, miłość również ma pewien klimat, ma pewne takie rzeczy, potrzebuje pewnych warunków, aby mogła wzrosnąć w naszym życiu.
I kiedy otwieramy ten słynny, słynny hymn miłości z trzynastego rozdziału pierwszego listu Pawła do Koryntian, to na pierwszym miejscu czytamy tutaj o takie słowo o miłości. W czwartym wersecie czytamy, na pierwszym miejscu miłość jest cierpliwa. Cierpliwa, czyli pochodna cierpienia. Żeby wyhodować miłość, żeby coś wyrosło z tych rzeczy w naszym życiu, kochani, potrzebne jest nieraz cierpienie. Jest napisane, przeczytaliśmy, że kiedy trzeba, to bywamy zasmucani. I kiedy w tym smutku pocieszy nas Pan Bóg, kiedy znajdziemy się w trudnych momentach, w ciężkich okolicznościach i Pan Bóg nas tym wszystkim pocieszy i my zgodzimy się przyjąć pocieszenie, bo można tego nie zrobić. Wtedy, kiedy inni są w takich trudnych momentach, jest napisane, że tą samą pociechą, jaką nas Bóg pocieszył, możemy pocieszać innych. Pamiętam taki moment z mojego życia, to było krótko przed ślubem. Miałem, trud- miałem dość krótki, myślę, czas narzeczeństwa, było trzeba w krótkim czasie wiele rzeczy zrobić. Między innymi wysłać, rozdać zaproszenia ślubne, weselne. I pamiętam pewnego dnia udałem się na pocztę, tam gdzie mieszkam w Rudzie Śląskiej, taki ruchliwy punkt pocztowy. Zazwyczaj jest tam niemało ludzi, kolejka, i kiedy zaszedłem tego dnia nie było inaczej. I widziałem, jak tam dwie panie za okienkami, szczególnie taka jedna, taka zabiegana, zestresowana. Większość klientów chyba tacy jak ja, za dużo nie wiedzą, jeszcze za nich trzeba połowę rzeczy robić. I stoję w tej kolejce i kiedy nadeszła moja kolej, trafiłem do tej pani, taka może do tej takiej bardziej zestresowanej, zabieganej, może takiej dla kogoś tam może troszkę szorstka była. I kiedy stanąłem przed nią, wiecie, nie miałem przy sobie pięciu listów, nie miałem piętnastu kopert, miałem ich, dużo ich miałem. I kiedy to wszystko tak wysypałem przed nią na tą ladę, to zrozumiałem, że ulubionym klientem tego dnia jej nie będę. No ale to jej praca, chce czy nie chce, prawda, musi robić. I do Polski wysyłać, i za granicę, część tam niepodpisana i tak dalej. Kobiecina biedna, ludzi jeszcze się nazbierało z tyłu. I próbuję jakoś do niej zagadać troszeczkę, żeby jakoś może się uśmiechnęła. Mówię, że to zaproszenia na ślub i tak dalej. No taka sytuacja, wybaczy pani, ja za często listów nie wysyłam, nie wiedziałem może do końca jak je zaadresować. I tak patrzę, jak ona w pocie czoła te wszystkie tam koperty podbija, znaczki i tak dalej. I powiem wam szczerze, kochani, przyznam się, że jak nieraz wcześniej bywałem w urzędach, choć nie lubiłem do nich chodzić, to patrzyłem na te, szczególnie panie urzędniczki w ten sposób. Siedzą, Klawiatura, miękki fotel, kawka, wiatraczek i jeszcze śmie się do mnie nie uśmiechać. I jeszcze jakaś niemiła taka, chłodna. No myślę, jak tak może? Za moje pieniądze, tak ciężko zapracowane te podatki, ma wynagrodzenie i taka niemiła obsługa. No taka krzywda mi się działa. Ale wiecie, w tamtym momencie, kiedy stałem przed tą panią i kiedy była ta pleksa między nami, ona na moment jakby zrobiła się takim specyficznym lustrem. Ja w tej kobiecie zobaczyłem jakby swoje odbicie, bo taki okres miałem w życiu. Dużo trzeba załatwić, dużo osób, osób czegoś chce ode mnie, nie ma czasu odpocząć, nawet się wyspać. I ja patrzę na tą kobietę i u mnie zero jakiejś niechęci do jej, w jej kierunku. W moim sercu tylko myśl, żeby jej zrobić coś przyjemnego. No i koniec końców wszystkie te listy wzięła. Ja wyszedłem z tego punktu pocztowego, a w myślach cały czas mam tą kobietę na poczcie. I napisałem do Laury, zapytałem, czy ma jeszcze dwie koperty, bo trzeba jeszcze dwa zaproszenia zrobić. I jakby jeśli możesz, to przyjedź na osiedle Ruda. Chciałbym z tobą, abyśmy razem poszli. Jeszcze zaprosili dwie osoby. I pamiętam, poszliśmy razem na ten punkt pocztowy, mieliśmy dwie koperty. I zachodzę, widzę, że ta jedna pani jest przy okienku, drugiej nie ma, ta, która mnie obsługiwała. I podaję dla tej pierwszej dwie koperty, bez żadnego imienia, nazwiska, bez adresu. I mówię, mam jeszcze dwa, dwie koperty, chciałbym je wysłać, pani bierze, ale mówi, nie ma tu żadnego adresu, musi pan coś napisać. A ja mówię, właśnie nie znam, bo to jest zaproszenie na ślub, na wesele dla pani i dla tej drugiej tam. I ta kobieta, wiecie, wskakuje z krzesła, biegnie na zaplecze i krzyczy do tamtej, słuchaj, zaproszenia na ślub dostałyśmy. Wiecie, tamta wybiega, myśli, że znowu jakiś klient narwany, który niczego nie wie. Ale kiedy widzi rzeczywiście, że ta kobieta trzyma koperty i słyszy, że to są zaproszenia na wesele, wiecie, w jednym momencie zobaczyłem, jak wszystko z niej zeszło. Kobieta stoi, po prostu zaczyna się śmiać, a ja razem z nią i taka przyjemna atmosfera się zrobiła. Nie, kochani, wyjaśnię, tam nie było zaproszenia na mój ślub czy na moje wesele. Laura wzięła dwa białe testamenty, napisała krótki liścik, napisała, że to są najpiękniejsze, te Nowe Testamenty są najpiękniejsze zaproszenia, jakie kiedykolwiek ktoś komuś dał na świecie, na najpiękniejszy ślub, na najpiękniejsze wesele, jakie będzie w przyszłości. I pani ma możliwość pójść na nie. Za co niech będzie chwała i dziękczynienie Bogu. Kochani, nigdy bym nie pomyślał, żeby się zatroszczyć o jakąś urzędniczkę, czy aby coś dla niej dać komuś na poczcie. Ale że sam przechodziłem przez takie momenty, wiecie, jakieś dziwne, nietypowe uczucia się zrodziły w moim sercu. I Słowo Boże mówi, abyście mogli pocieszać tą pociechą, jaką jesteście sami pocieszani. Żeby przejawić miłość, kochani, trzeba nieraz pocierpieć. Musimy wejść w te doliny i tam Pan Bóg będzie nas czegoś uczyć. Czytamy o takim człowieku, który nazywał się Józef.
Pan Bóg dał jemu sny, wielkie objawienia. On taki nieświadomy, co to może spowodować, idzie do swoich braci, pochwalił się tymi objawieniami. No i to się spotkało z zazdrością. Bracia go zdradzili, sprzedali. No i jakby do tego punktu jeszcze wszystko rozumiem, jest wielki Boży plan, żeby kiedyś i Jakuba, i jego braci, i całą rodzinę wykarmić, i całą ziemię egipską. No kiedy czytam o Józefie, jak on tam wiernie w domu Potyfara, będąc niewolnikiem, wszystko wiernie i mądrze zarządza, że jego pan nie musi się martwić o własny dom. I pewnego dnia jest osądzony i, i osadzony w więzieniu za próbę gwałtu. Wiecie, to jest jeden z najgorszych wyroków. Takich więźniów najgorzej traktuje się w więzieniach. Gwałcicieli i pedofilów. I za próbę takiego rzekomego aktu Józef zostaje skazany. Pytanie, Boże, za co? No tam rozumiem, chciałeś, masz, miałeś plan wykarmić Izraela. A za co Józefa coś takiego spotyka? Wiecie, nie znajduję odpowiedzi. Ale odpowiedź daje mi ten werset w Nowym Testamencie, że bywamy zasmuceni, gdy trzeba. Okazało się, okazuje się, kochani, że żeby dalej Bożą wolę wypełnić dla Józefa, przyszło się jemu i tam być zasmuconym. I kiedy już był tam w więzieniu, pewnego razu podchodzi do dwóch więźniów, do podczaszego i do piekarza królewskiego. I będąc niewolnikiem i w niewoli będąc więźniem, już chyba niżej się nie da, skazany za próbę gwałtu. I wiecie, zaskakuje mnie, co robi Józef. On się patrzy na tych dwóch ludzi i pyta się, czemu jesteście tacy posępni, tacy smutni. Chciało się by zapytać Józefie, a co ciebie to obchodzi? Ty jesteś niewolnikiem, ty się starałeś być dobrym niewolnikiem i w efekcie zostałeś więźniem, a dzisiaj troszczysz się za innych. I kiedy mijają dwa lata, mimo że on wyjaśnił sen, przejawił dobro, o nim zapomniano. I kiedy wychodzi, staje przed faraonem, wiecie, może nie w jednym sercu, na miejscu Józefa byłaby myśl, zemścić się teraz na tym całym Egipcie, zrobić jakiś taki numer, żeby wszyscy ucierpieli. Może na odwrót powiedzieć im, że wpierw będzie siedem lat obfitości i później będzie jeszcze siedem lat obfitości. Jedźcie, pijcie, a za osiem lat pomrzecie. A Józef nie tak. Józef się troszczy o tego faraona, troszczy się o tych Egipcjan, którzy go oskarżyli o gwałt. Coś miał Józef w sercu, prawda? Coś przeszedł i teraz umiał to przejawić względem innych. I pomijając całą tą historię, Kiedy już się spotkał z braćmi, kiedy nawet umarł jego ojciec Jakub i bracia przyszli w niepokoju, co teraz z nami zrobi z nami nasz młodszy brat. Jest napisane, że Józef ich pociesza. To nie bracia Józefa pocieszają, a Józef braci pociesza. Dlaczego? Nawet czytamy, że jednego syna nazwał takim imieniem, bo Bóg pozwolił mu zapomnieć o udręce. Innymi słowami, Bóg go pocieszył. Nie faraon go pocieszył, nie rydwan, nie szata królewska. Pan Bóg pocieszył Józefa. I kiedy Józef dostąpił cierpienia, ale później pocieszenia Bożego, on umiał pocieszać i innych. Chwała Bogu za jego naukę, za jego szkołę w naszym życiu. Pamiętam taką jedną historię, którą opowiadał biskup z Białorusi. Miał taki okres, mówił, w swoim życiu, kiedy przyszło się mu być przełożonym i tak szczególnie prosił Boga, aby dał jemu miłość, aby nauczył go kochać lud. I kiedy pewnego razu jechał do Rosji na jedną, przepraszam, na jedną konferencję i tak czuł w sercu, że na tej konferencji Pan Bóg jemu powie, co to znaczy kochać i jak tą miłość posiąść. I kiedy zajechał tam, dano mu pewien pokój gościnny. Okazało się, że tam był jeszcze jeden starzec, z którym on miał nocować. I kiedy pewnego wieczoru oni wrócili, mieli troszkę czasu, ten brat tak czuje, że przez tego starca Pan Bóg daje mu taką prostą odpowiedź. I pyta się, bracie, czy mógłbyś mi coś powiedzieć o miłości, jak ją posiąść, jak dochodziłeś tego w swoim życiu? I ten staruszek mówi, dobrze, powiem ci, bracie, powiem ci z autopsji, jak to było u mnie. Mówi, ja byłem pastorem długie lata, wiele się trudziłem dla Boga. Urodził mi się syn, kiedy podrósł, miałem jeszcze więcej dzieci, ale kiedy ten podrósł, zabrano go do wojska i trafił do Afganistanu na wojnę. Bardzo mocno modliliśmy się jako rodzina i jako cały zbór. I kiedy modliliśmy się, przeżywaliśmy, Pan Bóg tak sprawił, że on cały dotarł do domu. Żadnego uszkodzenia nie było, żadnej traumy psychicznej i tak dalej. Ale kiedy próbowałem z nim coś porozmawiać o Bogu, on powiedział, tato, więcej o Panu Bogu mi nie mów, ja nie będę Jemu służyć. Zaciął się w swoim sercu, nie chodził do zboru, nie chciał słuchać o Bogu. I zaczął robić karierę wojskową, nie pamiętam jaki stopień, ale bardzo wysoki zdobył. Wysoko zaszedł w wojsku. I potem mówi ten brat, rodziły się kolejne dzieci i ostatnie dziecko to była córka. I kiedy córka podrosła, była już nastolatką, pewnego dnia zbuntowała się, wyszła z domu i długie miesiące, nawet lata nie pojawiała się w domu. I dowiedziałem się, że ona gdzieś na drogach pracuje jako prostytutka.
I mówi, kiedy ja się o tym dowiedziałem, we mnie wezbrała taka złość, taka gorycz. Ja chciałem jechać ją odnaleźć i jej wszystko wygarnąć. Ja ciebie wychowałem, ja w ciebie tyle zainwestowałem, a dzisiaj ty dla mnie tyle hańby przynosisz. I sytuacja się nie zmieniała. Mówi, chciał zostawić służbę jako pastor, ale bracia mu powiedzieli, twoje dzieci są już dorosłe, one obrały taki kierunek, twój syn i jedna twoja córka, ty powinieneś dalej służyć Bogu. I mówi, dla mnie było bardzo ciężko, ja zacząłem popadać jakby w taką depresję. Chodziłem do sadu za dom, modliłem się nieraz, mi było tak ciężko, prosiłem, aby Bóg mi jakoś dopomógł w tym wszystkim. I mówi, pewnego dnia Duch Święty zaczął w taki prosty, bezpośredni sposób mówić do mnie. I mówi do mnie, synu mój, to wszystko dzieje się w twoim domu z jednego powodu, bo ty nie masz miłości. To prawda, ty wiele się potrudziłeś i trudzisz dla mnie, ale ty nie masz miłości. Chcę tobie coś wyjaśnić, co się dzieje w twoim sercu. I mówi, zobacz, twój starszy syn, on nie chce mnie słuchać, ale kiedy przyjeżdża do twojego domu, to ty nawet przed innymi ludźmi, ty się pysznisz. Ty masz wielki powód do chluby, do dumy, bo twój syn jest wielkim wojskowym i chociaż jest niezbawionym, to on dla ciebie przynosi wiele radości i ty przed innymi ludźmi możesz się chwalić. A twoja młodsza córka, ona przynosi tobie wiele hańby i wstydu, ale i twój starszy syn i twoja najmłodsza córka przede mną wyglądają tak samo. I jeden jest grzesznikiem niezbawionym i druga jest niezbawioną grzesznicą. A ty robisz różnicę tylko dlatego, bo to zaczepia twoje ja. To porusza twoją pychę i przynosi tobie wstyd i hańbę i ty nie możesz tego znieść. I problem tak naprawdę jest nie w nich, a w tobie. I kiedy Pan Bóg mówi, powiedział do mnie te słowa, ja zalałem się łzami, ja upadłem w tym sadzie. Ja już nie tyle modliłem się nawet za swoje dzieci, co ja modliłem się za sobą samym. I kiedy pokutowałem przed Bogiem i prosiłem, aby mi przebaczył, aby dał mi prawdziwą miłość do mojego serca, kiedy płakałem i płakałem przed Bogiem, mówi, ja zobaczyłem pewnego dnia w czasie modlitwy, że coś dziwnego zaczęło się dziać z moim sercem. Ja stoję na kolanach i ja zaczynam wołać takimi słowami: córeczko moja, moja najmilsza, moja kochana, wróć do mnie, wróć do tatusia, ja ciebie kocham. I zacząłem się modlić słowami miłości, wołać za moją córką. I mówi, pewnego dnia, kiedy byłem gdzieś tam za domem, ja widzę postać pewnej dziewczyny, która idzie do domu. Ja widzę, a to idzie moja córka. Ona przychodzi, rzuca się w moje objęcia. I ten brat mówi do tego brata z Białorusi: dzisiaj mój syn jest pastorem, bo on się nawrócił do Boga, zaczął słuchać o Bogu. A mówi, moja córka jest najbardziej przykładną chrześcijanką w naszym zborze.
Kochani, problem jest tak naprawdę nieraz nie, nie w siostrze, nie w bracie, ale Pan Bóg wprowadza nas w te sytuacje, gdzie doznajemy cierpienia, gdzie doznajemy niezrozumienia tak naprawdę, aby pokazać, jakimi my jesteśmy, jakie mamy braki. I kiedy zostaniemy zasmuceni, gdy trzeba, a dalej, kiedy przyjmiemy Boże pocieszenie, zgodzimy się, że takimi jesteśmy i Pan Bóg nas pocieszy w tym wszystkim. Kochani, damy radę pocieszać innych. Damy radę nie po prostu spełniać czyjeś zachcianki, czyjeś marzenia, ale damy radę spełniać czyjeś potrzeby i okazywać prawdziwą miłość, jaką okazał nam niegdyś i nasz Pan Bóg i po dzień dzisiejszy pokazuje. I żeby to się działo w naszym życiu, kochani, potrzebna jest cierpliwość, potrzebne jest cierpienie. O, w tym kształtuje się i rośnie miłość. Jeżeli dzisiaj Pan Bóg prowadzi nas tymi wąskimi, ciernistymi ścieżkami, nie obrażajmy się, ale na odwrót prośmy: Panie Boże, pomóż mi w tym wszystkim zrozumieć, czego chcesz mnie nauczyć. Pomóż mi zrozumieć swoją lekcję. Pomóż mi, aby te lekcje były dobrze przeze mnie w przyszłości wykorzystane, abym umiał pocieszać innych, jak i mnie pocieszyłeś. Amen.